Cześć, witajcie. W tym filmie kilka zdań na temat farb Scala CERAMIC. Może kilka takich moich spostrzeżeń z pracy z tymi produktami. Farby Scala to są farby szwedzkie, ekologiczne, bardzo przyjemne zresztą. Lubię nimi malować i zawsze kiedy chcę dobrą farbę, ale nie puszcza mnie cenowo na przykład PARA. Farby PARA są wybitnie fajne moim zdaniem. No to wtedy tańsze farbki wybieram ze Scali. Scala ma produkty w zasadzie za wiaderko już tam od powiedzmy 200 zł. Te farby kosztują w okolicy 5 stówek w detalu. 500 zł w detalu za takie wiaderko, 9-litrowe. Ja mam z tego jeszcze jakiś rabat, czyli wychodzi poniżej 50 zł za litr farby ceramicznej. Taka szybka kalkulacja. Sprawdzone u mnie, nawet mam pomalowany pokój dzieci prywatnie u siebie. Testujemy tą farbkę tam odpowiednio. I mogę powiedzieć coś więcej na temat tej farby, ponieważ już ją znam. Więc nie będzie to tylko taka regułka, to co możecie tam przeczytać w internecie. Farba o półmatowym stopniu połysku. W praktyce się to bardzo fajnie sprawdza. Jest to farba, która delikatnie połyskuje, ale nie jest to w żaden sposób farba błyszcząca, czy tam jakaś taka śliska jak lamperia. Tutaj w tą stronę na pewno nie, bardziej w stronę farb matowych bym powiedział. Farba, która ma fajną strukturę. Ta struktura jest bardzo taka znikoma, delikatna, ale farba się rozpływa na ścianie i to też tworzy taką specyficzną strukturę takiej powierzchnia pofalowana, powiedzmy, gdyby to powiększyć, jest takie pofalowane, nie ma takich ciapek typowo. Ona się delikatnie rozpływa na ścianie, tworzy taką w miarę gładką strukturę. To też daje odporność oczywiście. Producent mówi, że tam do 15 tysięcy cykli szorowania. Farba fajnie się zachowuje podczas malowania, fajnie się to rozprowadza, układa i tak dalej. Fajnie też kryje. Dobra, dobra przyczepność, dobre krycie. Za pierwszym razem tak naprawdę już pokrywa wszystkie te dziwne akcje, które tam są pod spodem, jeżeli występują. Poprawki, kolor dziwny, czy jasny, czy ciemny, czy żarówiasty. Ja akurat u siebie tam, u dzieci malowałem, tam było trochę jakiegoś różu, jakiegoś zielonego, jasnego i tak dalej. Wszystko to zniknęło po pierwszej warstwie, ujednoliciło się. Druga warstwa to było tak naprawdę tylko taka formalność, można powiedzieć, ale są potrzebne dwie warstwy na tych farbach. Nawet jeżeli odświeżacie pomieszczenie i przemalujecie sobie tym samym kolorem, druga warstwa jest potrzebna. Chodzi o to, że Farby ceramiczne mają odpowiednie właściwości dopiero przy dwóch warstwach, więc trzeba dawać te dwie warstwy, żeby uzyskać te właściwości, o które nam chodzi. Malowałem również taki dziwny temat, tapety. No, producent mówi, że można malować tkaniny, tapety i tak dalej. Genialnie to wychodzi. Tapetki popodklejane, gdzieś tam jak są dziury, ubytki, jakieś rzeczy na rogu, podpicowane. Nawet niespecjalnie kombinowałem jakimś akrylem czy coś. Po przemalowaniu to się wszystko ujednolica i jest wzmocnione, odporne. Nie gruntuję tapet, maluję pierwszą warstwę, ona wtedy mi chłonie bardziej. Tapeta się jakby napije tej farby. Przy drugiej warstwie idzie dużo mniej farby już i ta farba, z racji tego, że też ma bardzo małą strukturę, wygląda potem bardzo fajnie na tej tapecie. Cały wzór wychodzi, ale jest jednolity kolor. Kilkukrotnie odnawiałem w ten sposób pomieszczenia, klienci są bardzo zadowoleni. No i tyle. Myślę, że przekazałem wszystko, co chciałem przekazać. Farba schnie dość szybko, pół godziny do godziny ta farbka już nadaje się do dotykania. Ja malowałem po 2 godzinach drugą warstwę. W jeden dzień tak naprawdę można całe pomieszczenie na gotowo zrobić. Producent mówi, że tam od godzinki do 3 godzin trzeba dać farbie, żeby malować drugą warstwę. O narzędziach nie będę mówił, bo już pewnie tam trochę pogadałem. Narzędzia Luti Parfait, to będziecie widzieć narzędzia, które się charakteryzują też tym, przynajmniej te wałki, które dzisiaj będę używał, że zostawiają drobną, drobną, bardzo małą strukturkę, czyli kolejny zabieg po to, żeby uzyskać ścianę jak najładniejszą, nie? Ale to dzisiaj będzie pominięte, przynajmniej w tym filmie. Dajcie znać pod filmem, czy używaliście tych produktów. Zerknijcie sobie do opisu, jak Was interesuje, gdzie to kupić ewentualnie. Zapraszam do komentowania, zapraszam do pozostałych moich filmów i jak zwykle życzę Wam miłej pracy. Trzymajcie się, hej!